I jak to my żyjemy z tym Duchem Świętym? No tak, czyli już wiemy, że każdy, kto przyjął Jezusa, tak, jako swego Pana i Zbawiciela, wyznał go, serc, wyznał go ustami, uwierzył w sercu. I nasz duch się łączy z tym Duchem Świętym, tak? Ale prócz tego się coś jeszcze dzieje. Ten, ten Duch Święty zaczyna być przy nas. Chodzić przy nas fizycznie, tylko on nie ma ciała, ale fizycznie przy nas, tak? Czyli ja jestem tutaj i on prawdopodobnie jest gdzieś w zasięgu mojej ręki. Tak mówi Biblia, słuchajcie.
Teraz się odsuwa, żeby nie dostać.
Tak, teraz tutaj uniki robi, tak? I tutaj siedzi przy Kirilu, tak? I jak zrozumiecie taką tajemnicę, że on jest przy was, jak jecie obiad, jak gotujecie makaron, jak bierzecie prysznic, jak jesteście na toalecie, tak? I on jest zawsze przy was. I jak robicie awanturę swojej żonie, to też jest przy was.